Dzień dobry. Dlaczego Manoppello? Chusta, inaczej całun z Manoppello, to obraz Najświętszego Oblicza zmartwychwstałego Jezusa. Podkreślam, zmartwychwstałego. Jest to obraz na chuście z bisioru, która była położona na twarzy zamordowanego Jezusa, na martwej twarzy Jezusa. Ale obraz twarzy Jezusa, Najświętszego Oblicza, powstał po Jego zmartwychwstaniu. Jezus ma oczy otwarte. Skąd nasze małżeńskie i rodzinne zainteresowanie tą wspaniałą relikwią? A więc na 50. rocznicę naszego małżeństwa mszę świętą odprawiali dwaj nasi przyjaciele, ksiądz Ignacy Czader i ksiądz Tomasz Stolarski. Od księdza Tomasza Stolarskiego otrzymaliśmy w prezencie obraz, a właściwie kliszę Najświętszego Oblicza Jezusa, tego na chuście z Manoppello, Jezusa po zmartwychwstaniu. Od otrzymania tej relikwii przeszliśmy trzy etapy przez 2 lata. Pierwszy etap, zainteresowanie i poznawanie historii i właściwości tego obrazu, tej relikwii. 2. Kontemplacji tego obrazu. I trzeci etap, etap miłości tego obrazu. I teraz dziękujemy. Dziękujemy księdzu Tomaszowi i naszej córce Eli, italianistce, też czcicielce Świętego Oblicza, która zorganizowała naszą pielgrzymkę do Manoppello, do ikony Najświętszego Oblicza. Manoppello, miasteczko w ubogim regionie Włoch, Abruzzo, ma szczególną relikwię. W sanktuarium u ojców kapucynów przechowywana jest chusta z bisioru. Warto przeczytać o tej tkaninie w Wikipedii. Co to jest? Bardzo ciekawe. O wymiarach 17 na 24 centymetry. Chusta ta była położona na twarzy umęczonego i zamordowanego Jezusa. Na niej są ślady męki i ślady zmartwychwstania. Powstała już po zmartwychwstaniu Jezusa. To konkretne ślady zmartwychwstania. Obraz nieutworzony ludzką ręką i ziemskimi pigmentami. Kto nie wierzy, niech poczyta na przykład w Wikipedii hasło bisior.
To jest potężny dowód zmartwychwstania. To dowód dla naszej wiary. Bez zmartwychwstania nie ma religii, nie ma chrześcijaństwa, nie ma kościoła. To największy dowód zmartwychwstania. Zaś Całun Turyński przedstawia Jezusa po zamordowaniu i śmierci. Całego Jezusa. Chusta z Manoppello to obraz Jezusa po zmartwychwstaniu, tylko twarz z otwartymi oczami. I co nas najbardziej zaskoczyło, że ta najbardziej święta relikwia, oblicze Jezusa po zmartwychwstaniu, Święte Oblicze, jest bardzo, bardzo mało znana. Całun w Turynie oczywiście zna prawie każdy. Gromadzą się tłumy. A w Manoppello w ciągu 3 godzin naszego pobytu spotkaliśmy tylko dwie indywidualne rodziny i jedną zorganizowaną pielgrzymkę, czyli w sumie kilkanaście osób. Spotkany kapucyn mówi, że 80% pielgrzymów to Polacy. Ja tłumaczę to małym, małym rozpropagowaniem tej świętej relikwii oraz dużymi trudnościami komunikacyjnymi w tej biednej części Włoch. Nie będę omawiał historii ani naukowych analiz i badań chusty z Manoppello, inaczej całunu z Manoppello. W języku polskim jest wspaniała książka Karoliny Aszyk i Zbigniewa Treppy, profesorów Uniwersytetu Gdańskiego z Katedry Antropologii Obrazu. Piękna pozycja, kilkadziesiąt stron, warto przeczytać. Właściwie każdy, kto myśli o Manoppello, powinien to przeczytać. Również w internecie znajdziemy co nieco o tej szczególnej ikonie. Tyle wstępu. Zapraszam z nami na pielgrzymkę. Wylatujemy z Krakowa, z Balic. Jesteśmy w powietrzu. Widoki słabe, chyba że ktoś lubi chmury. Ja nie lubię, bo w liceum na pytanie o obrazach chmur w Panu Tadeuszu otrzymałem pałę. Dlatego nie lubię chmur.
Po półtorej godzinie lotu lądujemy. Lądujemy w Pescarze. Dzięki Bogu życzenie tylu, tylu lądowań, ilu startów spełniło się.
Tak, to ja wam powyciągam, więc się nie martw.
Z lotniska w Pescarze jedziemy taksówką do naszego hoteliku w uroczym miasteczku Montesilvano. Jest to kilkanaście kilometrów na północ od Pescary. Mieszkamy w urokliwym miasteczku Montesilvano, kilkadziesiąt kilometrów od Manoppello.
A to bardzo szczęśliwe i ciekawe spotkanie. Spotkanie z Paulem Badde. Gdy wchodziliśmy do sanktuarium, spotkaliśmy właśnie pana Paula Badde z rodziną, który to jest pan, który swoimi badaniami i publikacjami rozsławił na świecie Całun z Manoppello. Z kolei ksiądz Tomasz, nasz wikary w parafii mariackiej w Katowicach, zna osobiście Paula Badde. I ksiądz Tomasz również rozsławia ten całun w Katowicach. I teraz, parafrazując wiersz Marii Sandoz z pierwszej połowy XX wieku z Krakowa, parafrazując wiersz, można powiedzieć: tę wieść o Manoppello przynieśli anieli, by widzieć, jak święty ze świętym się dzieli. To tak o przyjaźni między panem Paulem Badde a księdzem Tomaszem Stolarskim.
Sì, siamo arrivati di Katowice. Lei è il signor Paul Badet? Allora, tanti saluti da Don Tommaso. Non mi aspettavo di trovarvi qua. Possiamo fare una foto e mandarla a Don Tommaso di Katowice?
Ale okolica przepiękna. Tak.
Ma Tommaso? Sì. Allora, yes. La mamma, il papà e la madre della moglie di mio fratello, ecco.
Wchodzimy do sanktuarium długim, półkolistym i wąskim korytarzem. To w tym korytarzu moje i nasze myśli mają stopniowo oczyszczać się.
Przestajemy myśleć o sprawach tego świata, a skierowujemy myśli w stronę Boga. To na tym podejściu spotkaliśmy Paula Baddę z żoną, o czym mówiłem poprzednio. Podobne przejście prowadzi również do kościoła Kamedułów w Krakowie. W każdym kościele do tego terenu świętego, do kościoła, przechodzimy przez portal, przez ozdoby, ładnie ozdobione drzwi. Ale tutaj w sanktuarium Świętego Oblicza cała ściana frontowa jest remontowana, zasłonięta. Mogę tylko podziwiać drzwi. Wchodzimy do sanktuarium. Zaraz po wejściu widzimy z daleka chustę. Chusta, zwana chustą z Manoppello, jest w relikwiarzu w postaci monstrancji nad ołtarzem. Dobrze widoczna i zawsze skierowuje wzrok na chustę. <clears throat> Wchodzimy do sanktuarium długim, półkolistym i wąskim korytarzem. To w tym korytarzu moje czy nasze myśli mają stopniowo oczyszczać się. Przestajemy myśleć o sprawach tego świata, a skierowujemy je w stronę Boga. To na tym podejściu spotkaliśmy Paula Baddę z żoną, o czym mówiłem poprzednio. Podobne przejście prowadzi również do kościoła Kamedułów w Krakowie. W każdym kościele wchodzimy do tego terenu świętego przez portal, czyli ozdoby przy drzwiach, ładnie ozdobione drzwi. Ale tutaj w sanktuarium Świętego Oblicza cała ściana frontowa jest remontowana, jest zasłonięta. Mogę tylko podziwiać pięknie rzeźbione drzwi. Wchodzimy do sanktuarium. Zaraz po wejściu widzimy z daleka święte oblicze, chustę z Manoppello. Chusta jest nad ołtarzem w relikwiarzu w postaci monstrancji, dobrze widoczna i zawsze skierowuje nasz wzrok na siebie, na chustę.
Po wejściu już w sanktuarium są rzeźby, jest chrzcielnica, obrazy, ale to dostrzegamy dopiero potem. Dopiero po adoracji chusty widzimy inne przedmioty. Jesteśmy w strefie łaski, w strefie nadprzyrodzonej. Święte Oblicze, inaczej chusta z Manoppello, jeszcze inaczej Całun z Manoppello. Adoracja tego wizerunku Jezusa to cel naszej pielgrzymki. Jesteśmy u celu. Chusta jest widoczna z przodu ołtarza oraz z tyłu ołtarza. Wchodzimy schodami na tył ołtarza. W pięknej, srebrnej monstrancji widzimy chustę, którą miał na twarzy Jezus przy zmartwychwstaniu. Powtarzam, chustę, którą miał na twarzy Jezus przy zmartwychwstaniu. Powtarzam, bo mi się to w głowie nie mieści. Jakie otrzymałem, jakie otrzymaliśmy zaproszenie od Boga, że tu jesteśmy. Stoję przed świętym obliczem, przed obliczem tego, który mnie wymyślił, stworzył, odkupił i mam nadzieję, że kiedyś mnie przyjmie. Jezu, proszę, aby między Twoim Jezu obliczem a mną nie było nic, żadnego obcego Boga. To jest pierwsze przykazanie. Podczas adoracji Świętego Oblicza odmawiamy dziesiątkę różańca wraz ze spotkanym w sanktuarium kapucynem, opiekunem Sanktuarium Oblicza Pańskiego w Manoppello.
E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta
Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta
Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta
Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Na koniec adoracji dziękujemy Bogu, że dał nam tą łaskę pielgrzymki do swego oblicza. Jezu, nie odwracaj swego oblicza od nas.
W godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Gesù, perdona le nostre colpe.
O Jezu, odpuść nam nasze winy, broń od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze, szczególnie te, które najbardziej potrzebują
Twojego miłosierdzia.
Amen. Grazie della preghiera.
Benissimo, benissimo, sono contento.
Grazie.
Grazie. Grazie, ci torneremo sicuramente.
Benissimo.
Grazie a lei, grazie. Ja idę do sklepiku, bo ja tam całe zamówienie. Tak.
Na koniec adoracji dziękujemy Bogu, że dał nam tą łaskę pielgrzymki do swego oblicza. Jezu, nie odwracaj swego oblicza od nas. Wszystkie ikony Jezusa. Lewą nawą, sanktuarium jest trójnawowe, lewą nawą wchodzimy w niewielki korytarz i do dwóch dużych sal z posterami.
Nie będę tego szczegółowo omawiał. Dla mnie najważniejsza informacja to ta, że wszystkie wizerunki Jezusa, jakie powstały na świecie od pierwszego wieku do dzisiaj, są wzorowane na świętym obliczu, na chuście z Manoppello. Sklepik. Przy prawej nawie sanktuarium jest sklepik.
Tatusiu, taki dostaniesz różaniec od córeczki.
Dziękuję. Kupujemy różańce oraz obrazy świętego oblicza Jezusa, aby po powrocie rozdać je znajomym. Podobnie jak my kiedyś otrzymaliśmy tą ikonę.
Wracamy z pielgrzymki do domu. Wracamy szczęśliwi, umocnieni, chociaż mocno zmęczeni upałem powyżej 35 stopni Celsjusza. Jedziemy z Montesilvano, gdzie mieszkaliśmy, na lotnisko w Pescara. To jest kaplica na lotnisku Pescara. Prosimy Boga o szczęśliwy powrót. Wystartowaliśmy. Widoki ładne. Niedługo lądujemy w Krakowie. Dziękuję za obejrzenie, uwagę i wspólną modlitwę przed chustą z Manoppello, przed obliczem Jezusa.
Szanowni Państwo, witamy wszystkich na lotnisku.